Ja zawsze, jak byłem dzieckiem, to pamiętam, że moim marzeniem było zadzwonić na ten numer 0700, co na końcu tego programu telewizyjnego były zawsze.
O! Ja dzwoniłem, no, 0700 0700 880.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Alan.
Zrobisz to vlog ci...
Wrócił vlog! Świetnie!
Michał.
Tak jest. Kiedy on zostanie opublikowany? Bo ostatnio opublikowałeś ze Świdnicy sprzed bodajże roku.
Jak będzie fajny, to w przyszłym tygodniu.
Co ty? Sztos.
Dam go przed kolejkę, bo cieszę się bardzo, że Alan jest taki podekscytowany, że go kręcimy.
Fajnie. A jak potem wyjaśnisz zerwanie kontinuum pewnego uniwersum? Alan nie obserwuje tego, jak ten vlog się rozrósł i jak jest pożądany wśród widzów.
Alan, 5000 w pierwszy dzień zawsze go ogląda. I później nikt więcej już, ale...
Więc
<laughs>
to też jest historyczne, co powiedział, bo za rok będziemy się śmiali z tych 5000, bo będzie 50 tysięcy. I Alan wyjdzie blado oczywiście.
A takie rzeczy dzisiaj kupiłem chłopakom w prezencie. Krafinki. Przepiękne. Bardzo dobre. Chyba. Jak nowa trasa.
Świetnie, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że jedziemy starym składem, będą wspomnienia. Szkoda, że tylko tak na wyjeździe, tak siup, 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 siup. Ale może się uda, że będziemy gdzieś razem nocować. Próbowaliśmy dorwać ostatnio ten dom w Wałbrzychu, ale się nie udało.
Z krasnalami.
Możecie pamiętać z vloga domu z Wałbrzycha, niestety nam się nie udało.
To z jednej strony był najfajniejszy dom, w którym byliśmy, a z drugiej, moim zdaniem, najbardziej creepy dom, w którym byliśmy.
Dokładnie.
Czy ktoś tam zginął, zanim my tam nocowaliśmy? Prawdopodobnie tak.
Albo po nas?
Po nas? Raczej też.
Na pewno.
Ale akurat jak my byliśmy, to raczej nie.
No wtedy nikt nie zginął.
Prawdopodobnie. Nie wiemy. Nie byliśmy na dole przez cały czas. Twoje najlepsze wspomnienie związane z vlogiem. Twoje najlepsze wspomnienie związane z Michałem Leją.
O.
Mam ich za dużo. <laughs> Nie, nic nie mam w głowie. To trudne, trudne.
Każdy przelew, tak? A.
Każdy przelew.
Wygląd Alana się zmienił, ale podejście do vloga nie. Jest tak samo zmęczony jak zawsze na pytania Tomka. Też jest ciekawe. Głosujcie, czy Alan lepiej wygląda w brodzie, czy bez.
Byłeś u barbera?
Alan był u Barbera.
Byłem u Barbara. Ale to okazało się, że to jest Hanna Barbera.
I co ci robi barber?
Co mi robił barber? A wiesz, czym się zajmuje barber, Tomku? Goli brodę.
Tylko?
Nie, robi ci też dobrze. Kurwo barber.
Ile to kosztuje?
To jest 220.
Alan, takie rzeczy będziesz mówił na scenie? Taki jest twój nowy materiał?
Lodzik i golenie brody.
Kiedyś byłeś taki grzeczny i mówiłeś: o, grzybica pochwy, to mnie oburza, grzybica pochwy, a teraz co?
Jebać po... Jest obleśne to, jesteś obleśny jak te twoje żarty.
Kurwo barber, tak? A wiesz, co dzisiaj będę mówił? <laughs> O, tak samo obleśne rzeczy.
Pewnie jakieś kolejne z...
A, dzisiaj jest... A, wiem co jest. Nie będę zdradzał tutaj tej puenty, ale jest bardzo blisko grzybicy pochwy i wydaje mi się, że jest gorsza.
Ja już to oglądałem, ja już to oglądałem. Ja już to oglądałem.
Pożyczam Alanowi Wiedźmina. Jestem tak dobrym typem.
To jest najlepsze wspomnienie związane z Michałem, jakie miałem.
Nowy Wiedźmin.
No i chuja tam, tyle było. Tyle było z uścisku dłoni do kamery.
Przepraszam. Nie jest to łatwa sala, mówiąc szczerze. Nie jest to łatwa sala. Ostatnio ktoś wspominał ten występ z publiki i mówił, że był sztos. A ja miałem inne odczucia wtedy. Nie wiem, czy pamiętasz, można też wrócić do tego vloga.
Pamiętam, nawet na vlogu gadaliśmy o tym, że jest trudna ta sala.
Jest trudna ta sala, bo to jest sala muzyczna i ona jest dość wytłumiona. Ale myślę, że będzie sztos. Kiedyś z Zalewskim graliśmy, z Bartkiem Zalewskim graliśmy w Tarnowie. Nie wiem, dlaczego razem byliśmy w Tarnowie. Albo graliśmy w tym samym dniu, albo coś. I się spotkaliśmy potem w knajpie na rynku. Razem musieliśmy występować pół na pół. Pół na pół? Tak to się nazywa ta knajpa?
Tak, że w dwie strony się grało, no.
Że, tak, w dwie strony. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa sala. Graliśmy chyba faktycznie razem i potem poszliśmy do jakiegoś takiego kebaba albo coś i normalnie oglądaliśmy For Fun TV. I nas zaskoczyło to, bo tam można było wysyłać SMS-y do telewizji.
No.
I tam było na przykład tęsknimy za tobą dzióbku, Karina z, wiesz, z czteroletnim Jordanem albo coś, nie?
Ja pamiętam, jak For Fun TV się zaczynało. Wchodziło dopiero, nie?
Mhm.
I wtedy ja czekałem zawsze, żeby w nocy oglądać For Fun TV, bo wtedy tam na podstawie wysyłanych SMS-ów oni puszczali kawałki. Najwięcej SMS-ów na dany kawałek poszło, to go puszczali. I w nocy wystarczyło wysłać jednego SMS-a wtedy, żeby puścili ci kawałek, który chciałeś. Ale Alan jest podekscytowany tym.
No to potem to się zmieniło chyba i jeżeli byłby ten sam wzór, to by leciał tylko bonus RPK, bo okazało się, że to były SMS-y do więzienia. Bo się okazało, że w tym czasie, tak, więźniowie oglądają For Fun TV i normalnie dzióbki z wolności pisały do więźnia wiadomości, że tęsknimy, że wiesz, na przykład, wiesz, ten spadek po babci załatwiliśmy, ale jeszcze czekamy na coś tam, nie?
Naprawdę?
Marcin, trzymaj się.
Czyli to nie było tak naprawdę For Fun TV, tylko Grips Fun TV.
Dokładnie tak. For Grips TV. I
For Grips TV lepsze, no. Alan, możesz jeszcze raz zareagować entuzjazmem, jak Michał mówi For Grips TV?
MTV Grips.
Czy ta butelka wystarczy nam na cały dzień? Ja nie muszę pić, Michał.
<laughs> Trzy osoby, jedna butelka?
<laughs> Tak.
No słuchaj.
Nie mamy najlepiej zaopatrzonej garderoby. Nie chcę pokazać, kto jest odpowiedzialny za zaopatrzenie garderoby, ale myślę o to.
Budżet tras Michała Lei rośnie.
Rośnie, cena biletu rośnie i...
Aqua, woda źródlana, to chyba kosztuje 30 groszy.
No ale mógł być błąd, że ciągniemy za sobą fortepian. To też jest, bo to jest teraz moje nowe wymaganie.
No tak. Co jest ważniejsze, woda czy fortepian na backstage'u?
Fortepian. Fortepian.
A co najbardziej lubisz grać na fortepianie? Fortepian.
Minor.
Pozdro dla wszystkich fanów Kendricka Lamara.
Ja zawsze, jak byłem dzieckiem, to pamiętam, że moim marzeniem było zadzwonić na ten numer 0700, co na końcu tego programu telewizyjnego były zawsze.
O! Ja dzwoniłem. No, 0700 0700 880 774, zadzwoń teraz. Tak było. Było, pamiętam ten numer. Dzwoniliśmy. Typiara odebrała.
No i co się wydarzyło?
I głosem dziecka <laughs> mówiłem, że <laughs> jestem Marek i pamiętam, że powiedziałem, że jestem bramkarzem w klubie piłkarskim. I takim głosem mówiłem, no jestem bramkarzem. Ile masz lat? 30. W którym roku?
A babka, okej, dobra!
W którym roku się urodziłeś? 1875. A raz zadzwoniliśmy, bo były wtedy książki telefoniczne i raz zadzwoniliśmy do wioski, skąd moja babcia pochodziła i tam dosłownie 4 osoby miały wtedy numer telefonu jakikolwiek i zadzwoniliśmy do jednego typa i powiedzieliśmy, że dzwonimy od drugiego typa, żebyśmy się spotkali o 12 gdzieś tam i potem zadzwoniliśmy do tamtego typa i się przedstawiliśmy jako ten pierwszy typ, żeby się spotkać o 12 gdzieś tam, bo mamy sprawę. I mieliśmy taki, ale to jest kurwa prank.
Ja pierdolę. To był Co to jest za przekręt?
Ale...
Umówiliście dwóch chłopów.
Sam nie wiedziałem, jak to się skończy, ale takie mam wspomnienie i po prostu umówiliśmy tak, dwóch typów. Ale sobie wyobrażaliśmy, że to musi być śmieszne, że oni podchodzą i co chciałeś? Ty coś chciałeś, ty do mnie dzwoniłeś, ty kurwo. I to tak to się skończy. Tak myślałem, że tak będzie, ale...
Ja pamiętam, że była książka telefoniczna i się z książki telefonicznej wybierało jakiś numer, się dzwoniło i pamiętam, że była pani Macała Józefa i dzwoniło się i pytałem, pani Macała Józefa? Ona mówi, tak, to niech pani więcej tego nie robi.
Ładne, ładne. No?
A potem zobaczyliśmy, że jest też Macała Stanisława. <laughs> Też pasowało.
I to rodzina.
Jezu. Alan.
Tomek, słucham cię.
Nie.
A gdybyś miał powiedzieć, co najbardziej lubisz w Tomku Machnickim, to co?
Jak śpi.
Jak śpię?
Jak cichutki śpi. Jezu, Tomek, zesrałeś się. Jezu, ja to czuję. Ja pierdzielę. Ale znowu wali.
A co myślisz, że to wytnę? No co ty, to <laughs> pójdzie na początek.
Jezu. Słyszysz, czujesz to? Ale się zesrał. Jezus.
Było jedzone, było jedzone, było gęsto, samo gęsto.
Tomek.
Kiła czy HPV?
Chyba HPV to jest bardzo popularne.
Fajnie. Kuba, kiła czy HPV?
Kurczę, ja się nie znam tak dobrze. Czym się objawia HPV?
Że penis ci rośnie do ogromnych rozmiarów.
To dwa razy HPV poproszę.
Na cienkim.
Też mam to. Bang, but, 4 HPV na raz.
I stawiasz mnie teraz w niekorzystnym świetle, a ja chciałem...
Nie no, ja cię stawiam, to Tomka stawiam w niekorzystnym.
Nie, bo on znowu włączył kamerę. Wy to tak naprawdę reżyserujecie, że to po prostu to specjalnie było podstawione, żebym ja teraz...
Co ty mówisz? Ty nie wiesz, że to jest największy na świecie improwizator sceniczny i on nic nigdy nie reżyseruje?
To nie jest tak, że...
Ten człowiek. Czy człowiek pochodzi od małpy? Nie wiadomo. Obraz bez związku.
Tomek, a tobie jak się grało ogólnie?
Wspaniale.
Jak się bawiłeś?
Wspaniale. Uwielbiam tarnowską publiczność i Tarnów. Cieszę się, że mogłem tu kolejny raz wystąpić. Sala koncertowa w Tarnowie jest przepiękna i uwielbiam tu być.
Wygląda nieziemsko i po prostu te organy tam z tyłu.
Organy super.
Tarnów, nosisz go w sobie.
Nas
Tarnów.
nic nam nie powie.
<laughs> Fajnie, że Alan jeden wers byłeś w stanie <laughs> zaimprowizować.
Dalej nie pamiętałem, co jest.
Ale się garbisz, kurwa, będziesz miał to co ja, tak samo będziesz nosił ten kołnierz ortopedyczny.
Bo zobacz, przy jakim stole siedzę.
To ja kiedyś sprzątałem groby na cmentarzu.
Hobbystycznie?
A ty sprzątałeś czy oglądałeś, jak sprzątałeś groby na cmentarzu?
Nie, za pieniądze.
Gdzie ty byłeś w tej sytuacji? I czy pojawi się w tej historii penis na wierzchu? O to mi chodzi. Nie, no.
I tam właśnie leżała pani, to znaczy pod ziemią i
Jezu. Ty masz problem z komunikacją. Ja się nie dziwię, że ty się rozwiodłeś, stary, bo ty opisujesz w dziwny sposób rzeczy. I co ty robisz?
najprawdopodobniej.
Mogłeś powiedzieć, widziałem grób.
Tak. Sprzątałem grób i wszyscy wiedzą, kto jest w grobie, kto leży, ale dobra, no.
No. Chyba że
Sprzątałeś grób i nagle...
Nie, to...
pochowali ją na siedząco.
Tak, siedziała.
Ale ja tego grobu akurat nie sprzątałem.
Kurwa, my nie mamy czasu, żeby opowiedzieć całą tą historię.
Przechodziłem. Sprzątałem inne groby i przechodziłem koło grobu, w którym leżała jakaś pani.
Okej.
Prawdopodobnie.
Dobra, no.
I nazywała się Jadwiga Dobry Chłop. Ja miałem w szkole kolegę, który miał na nazwisko Fiut i sobie, żeby nie podobało mu się, i zmienił sobie na Fiutek.
Mógł na wszystko inne i wybrał to?
No chciał, żeby było ładniejsze, ale nie chciał odejść od podstaw.
No tak, nie chciał zerwać z tradycją rodzinną.
Tak.
No.
Kupa?
Pupa.
Pupa.
A wcześniej miał, wiesz, dupa, ale sobie...
Się zmienił na pupa.
No.
Chciałem tylko powiedzieć, że odcinam się od Alana Pakosza i nic, co powiedział dzisiaj, nie było wyreżyserowane. Zaimprowizował to sam. On próbuje sabotować mojego vloga, ale wiem, że w głębi serca tego nie chce. I bardzo lubi swoją brodę, dlatego się po niej teraz dotyka. Dokładnie tak. Wiesz, że na granicy znaleźli balon?
Balon?
No.
A obok leżała kurwa i talon? O co chodzi? Co jest w tej historii? <laughs> Czy to była ta puenta?
Nie przypomniało mi się, bo przeczytałem przed wejściem na scenę.
Że na granicy znaleźli balon.
No, na Podlasiu balon z papierosami.
Błagam, niech to będzie miało puentę, bo już musimy iść, a nie chcę zejść na ciszy, więc w ogóle nie ma presji, Tomek, ale scena jest twoja.
A. <laughs> Nie chciałeś zejść na ciszy, proszę bardzo, masz, kurwa.
Wielkie brawa, Tomek Machnicki, Michał Leja.
Dzięki wielkie Alan Pakosz, dzięki wielkie Tarnów.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się za jakiś czas, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.